Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Tak, 4 sierpnia około godziny 16 Krzysztof Kamil Baczyński zginął od kuli niemieckiego snajpera. Gdyby nie zginął od tej kuli, to najprawdopodobniej jako żołnierz Armii Krajowej zostałby zamordowany przez komunistów, tak jak całe to jego pokolenie Kolumbów było mordowane. I ma pan rację, panie pośle Zandberg, tak, to był człowiek lewicy. To był człowiek, który należał do radykalnego ugrupowania Spartakus przed wojną. To jest człowiek, który miał lewicowe poglądy, ale ta uchwała jest o tym, że to był przede wszystkim patriota i Polak i oddał za Polskę życie. I chcę powiedzieć, że właśnie z tym pokoleniem Kolumbów umarła szansa na lewicę niekomunistyczną, tej, której brakuje. I pan ma wielką szansę, żeby tą lewicę niekomunistyczną tworzyć. A niestety zasiada pan w klubie z ludźmi, którzy byli w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, którzy odpowiadają za śmierć tysięcy polskich patriotów. I myślę, że pan Krzysztof Kamil Baczyński, ten wielki polski patriota, rzeczywiście powinien być dla pana wzorem, wzorem wartości. I naprawdę pana zachęcam do tego.
Dziękuję bardzo, panie pośle.